Dzień dobry moi mili, albo dobry wieczór. Dzisiaj będzie wywód o złości i generalnie o postawie naszego społeczeństwa do złości oraz jak ze złością można sobie poradzić. A w ogóle dlaczego dzisiaj ten temat? No, jak wszelkie tematy tutaj, to wynikają one albo z mojej rozkminy, albo z mojego doświadczenia, albo po prostu przeczytałam coś, co ze mną rezonuje. A teraz tak się składa, że sama rozpracowywuję tą moją dość skumulowaną złość, <laughs> więc pomyślałam, że z tymi moimi odkryciami się podzielę. Obserwuję, że złość nie jest mile widziana generalnie, czy w związkach, czy w rodzinie, czy w ogóle w pracy. I bardzo ciężko radzić sobie ze złością w sposób konstruktywny, bo niestety nas tego nie nauczono. Chyba że mieliście jakichś fantastycznych rodziców, którzy byli bardzo świadomi. No ja tego nie miałam, tego szczęścia niestety nie miałam. Albo nie wiem, w szkole was nauczono, ale no niestety edukację mamy jaką mamy. Często właśnie szkoła jest generatorem tak naprawdę złości, no ale mniejsza z tym. Wiecie, no i ja sobie tak obserwuję, obserwuję i zauważyłam, że złość wyrażona u jednej osoby w sposób impulsywny i wybuchowy bardzo często wywołuje złość u drugiej osoby. No to jest takie prawie oczywiste, kiedy ktoś na kogoś krzyczy, to druga strona zaczyna się złościć i też zaczyna krzyczeć. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy ktoś nas strąbił bez jakiegoś powodu konkretnego, bo na przykład wolno sobie szliśmy przez przejście dla pieszych. Zazwyczaj osoba strąbiona też zareaguje złością i chociażby burknie pod nosem, Boże, co za furiat. No i wiecie, mi przez bardzo, bardzo długi czas ta cała złość kojarzyła się z impulsywnością, wybuchowością i podniesionym głosem. W ogóle złość ma wiele barw. Złość czy tam gniew. Na przykład chęć zemsty, niechęć do kogoś, pogarda, irytacja, agresja w pewnym momencie, albo przemoc, albo po prostu dąsanie i obrażanie się. A złość? Tak naprawdę to jest jedna z podstawowych emocji i warto się nią troszeczkę zaopiekować i się z nią zaprzyjaźnić i się jej w ogóle nauczyć, bo tłumienie ani wybuchanie nikomu tak naprawdę nie służy.
I z tych moich obserwacji wynika, że ludzie stosują trzy techniki, będąc w energii złości czy gniewu. I jest to na przykład wybuchnięcie, o którym już wspomniałam, albo stłumienie, które i tak znajdzie ujście w jakiejś innej sytuacji albo w jakiś inny sposób, albo moje ulubione, czyli <laughs> poczekanie na dobry moment i odpłacenie się pięknym za nadobnym. W coś w stylu ja ci skurczybyku jeszcze pokażę i to chyba najczęściej widoczne jest w związkach. No i żadna z tych technik nie jest w ogóle konstruktywna, bo wybuchnięciem możemy narazić swoje relacje z bliskimi, w ogóle pogorszyć całą sytuację albo zyskać kolejny prezent w postaci poczucia winy, które sami sobie nakładamy, no bo teoretycznie nie powinniśmy byli się złościć. Stłumienie emocji natomiast powoduje to, że ona i tak będzie chciała wyjść i znajdzie sobie to ujście. Jak nie, to może nasze ciało zareagować, na przykład w postaci bólu głowy. Ktoś mi kiedyś powiedział, że istnieją 4 warstwy funkcjonowania. Sfera duchowa, mentalna, emocjonalna i fizyczna. I jeżeli problem występuje na jednej warstwie, to może się manifestować na wszystkich wyższych warstwach. Czyli na przykład jak mamy problem z emocjami, to mogą one się zamanifestować u nas w ciele. Więc chyba nie warto, albo warto unikać stosowania tej techniki, no bo możemy się nabawić jakiegoś bólu brzucha, na przykład z nerwów. Dobra, ale w ogóle dlaczego się złościmy? Zazwyczaj jest to informacja o tym, że coś nam zagraża. Na przykład naszym zasadom, wartościom, przyzwyczajeniom czy granicom. Właśnie dlatego często ze złością miesza się strach. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy ktoś w nas prawie wjechał. Tak naprawdę na samiutkim początku to się przestraszyliśmy, że będzie wypadek. Dopiero po jakiejś mikrosekundzie wkurzyliśmy się, że ktoś może być tak bezmyślny, żeby, nie wiem, spowodować ten wypadek albo zajechać nam drogę. A jeśli chodzi o zagrażanie wartościom czy granicom, to można dać za przykład bardzo częste problemy związkowe. Mogę powiedzieć z autopsji historię mojego byłego związku. Mieszkaliśmy razem w moim mieszkaniu i mój partner totalnie nie chciał mi pomagać sprzątać.
W ogóle uchylał się od wszelkich domowych obowiązków. Miał wyjątkowo kretyńskie wymówki, ale z tym to już bym raczej do Okuniewskiej napisała, niż tu się żaliła. W każdym razie wkurzało mnie to niezmiernie. Przechodziłam przez wszelkie sposoby. Wybuchałam, tłumiłam, sączyłam jad, obrażałam się, no cuda były. Byłam tak naprawdę zła, bo nie respektowano moich granic. Zagrażano im, nie brano pod uwagę, że potrzebuję po prostu pomocy i nie chcę mieć wszystkiego na swoich barkach. No niestety nie pomagało. Więc w pewnym momencie powiedziałam najspokojniej jak umiem, że potrzebuję pomocy i nie zgadzam się na to, żeby to tak wyglądało. Prośby były powtórzone kilkukrotnie, kiedy nie było rezultatów i stwierdziłam, że nie dostanę tego, co potrzebuję. I albo mogę się z tym pogodzić, albo mogę się z tym nie pogodzić. A że się z tym nie pogodzę, to jedynym wyjściem było rozstanie. I koniec końców rozstaliśmy się, ale tak naprawdę to nie jest totalnie historia o sprzątaniu. To jest historia o nierespektowaniu czyichś zasad i braku chęci współpracy. Bo <laughs> słyszałam, że ludzie się rozwodzą o źle wstawiane naczynia do zmywarki. Mimo że brzmi to śmiesznie i normalni ludzie, normalni albo nienormalni, generalnie ludzie sobie mogą pomyśleć, że to jest niemożliwe, to ja wcale się im nie dziwię. W ogóle złość występuje wtedy, kiedy sytuacja nie wygląda tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Czyli różni się od wyimaginowanego przez nas obrazu świata. I nieco przewrotnie okazuje się, że tak naprawdę to my sami jesteśmy powodem naszej złości. Przecież nie możemy oczekiwać, że wszyscy ludzie będą fantastycznymi kierowcami, że każdy będzie respektował to, co im powiemy, że generalnie, że ludzie będą tańczyli tak, jak im zagramy. Ale w bliskich relacjach możemy oczekiwać, że ktoś będzie starał się respektować nasze zasady i będzie zważał na nasze uczucia i będzie chciał iść na kompromis albo wspólnie go poszukać. Poprzez to, że sobie uświadomimy, dlaczego w ogóle czujemy złość czy gniew, możemy to lepiej wyrazić. I lepiej byłoby to wyrazić właśnie w sposób kontrolowany i bezpieczny dla nas samych i dla innych. Bo w sumie to może być dość budujące dla związku i dla nas. I dzięki temu możemy świadomie decydować, czy na przykład zgadzamy się, żeby taka sytuacja się powtarzała, czy nie.
W ogóle społeczeństwo ma bardzo małą przestrzeń na to, żeby pozwalać wyrażać złość. Małe dzieci zawstydza się, mówiąc na przykład: taka ładna dziewczynka, taki ładny chłopczyk i tak się złości. Albo kobietom się mówi: złość piękności szkodzi. Przecież to jest no durna. Tak jakby złości najlepiej byłoby wcale nie czuć. Za bycie bezproblemowym, miłym, zabawnym dostaje się nagrodę. Natomiast okazując złość, dostaje się karę. I jak później w dorosłym życiu okazywać tą złość, jeżeli ktoś przekroczy nasze granice albo jeżeli nie spełnia naszych potrzeb. I wiecie, i mało tego, możemy mieć podświadomie zakodowane, że jak wyrazimy tą złość, to ktoś nas ukarze, na przykład przez ignorowanie nas, albo zdystansowanie się, albo ocenienie jako wrednej baby czy furiata. Czyli generalnie podstawą tutaj byłoby bezpośrednie komunikowanie tego, co nas złości, bez oskarżania drugiej osoby, natomiast mówiąc bardziej o sobie i o swoich potrzebach. Kolejną kwestią, która może być przyczyną tego, że mamy dużo tej złości, jest w ogóle fakt, że mamy dużo niewyrażonej wcześniej złości. I przez pryzmat tej skumulowanej złości patrzymy na świat jako na miejsce, gdzie ludzie są złośliwi i robią wiele niewłaściwych rzeczy. Wtedy w ogóle pomocne jest uświadomienie sobie, że żyjemy w nieidealnym świecie i poszerzenie naszego myślenia o inne punkty widzenia. Na przykład uświadomienie sobie, że podobnie robimy my. Ja w ogóle jestem idealnym przykładem, gdyż nienawidzę, jak ktoś się spóźnia. Trochę odbieram to jako ignorancję, nieszanowanie mojego czasu. Natomiast ja sama bardzo często się spóźniam i niestety jest to moja wada. I to nie dlatego, że nie mam szacunku dla drugiej osoby, tylko dlatego, że po prostu nie mogę sobie wyliczyć czasu potrzebnego na dojazd, albo w ostatniej chwili nie mogę znaleźć kluczy. Trochę tu pachnie hipokryzją, ale no tak jest. I jak sobie na przykład uświadamiam, że jestem zła, bo ktoś się spóźnia, to uświadamiam sobie, że ja też się spóźniam. Więc część mojej złości się ulatnia właściwie. Mogę się po prostu sama do siebie uśmiechnąć. Boże, Natalia, sama tak robisz, więc nie złość się, jak ktoś inny tak robi, bo wcale to nie jest robione ci na złość na przykład.
No i co można robić też z tą złością? No, z punktu widzenia takiego wibracyjnego czy energetycznego, właśnie ta złość ma bardzo dużo w sobie energii. Dlatego w przypływie tej emocji możemy czuć się, jakbyśmy dostali kopa w tyłek i byli po trzech mocnych kawach. I teoretycznie są zdania, że tą złość można spożytkować na przykład w sztukach walki. Ale na dłuższą metę to ponoć nie działa. Nie działa dlatego, że wzmacnia tą wibrację złości, jakby ją podsyca, natomiast jej nie uwalnia. I no to w takim razie, jak nie to, to co możemy zrobić? I tak sobie pomyślałam, że jak mamy ten przypływ energii i jesteśmy w tej wibracji gniewu, to warto zrobić stop klatkę i zastanowić się, jak tą złość można skierować. I to chyba jest najtrudniejsze ever, właśnie zrobić tą stop klatkę, kiedy ta temperatura ciała nam się podnosi. Bo wyobraźmy sobie, że na przykład szef nas wkurzył, nie dał nam podwyżki, a my idziemy do niego z wielkimi wyrzutami, cali czerwoni <laughs> i pretensjami, podnosząc głos. No, na bank to nie polepszy sytuacji, a na pewno już nie spowoduje, że nagle szef się otrząśnie, przeprosi nas i da nam podwyżkę. Więc jakby przed podjęciem tej decyzji, że idziemy do szefa, można wziąć dwa oddechy i zastanowić się, okej, jestem tak wkurzony, ja wiem, że wydaje się to kosmicznie trudno, ale czasem się udaje. Praktyka czyni mistrza. W każdym razie wziąć dwa oddechy i zastanowić się, co z tą złością zrobić. I ta złość, jako że jest bardzo wysoko energetyczna, ma swoją siłę. I można to ukierunkować na przykład na poszukiwanie lepszej pracy, że się tak wkurzymy, że wracamy do domu, robimy CV, ulepszamy je i wysyłamy do 100 pracodawców. Też złość mi się wynika z tego, że bierzemy siebie bardzo poważnie. Jesteśmy takimi trochę egocentrykami i sobie myślimy, że wszystko